Słuchajcie, moi drodzy, witamy was wszystkich. Zapraszamy was do naszego salonu. Jak możecie zauważyć, prace zostały praktycznie w dziewięćdziesięciu dziewięciu przecinek dziewięć procent wykonane i dziś nadszedł ten dzień, że chciałbym bardzo, żeby szefowa mogła się w końcu pochwalić swoim salonem. Także zamieniamy się w słuch. Dziubek, co ty nam tutaj żeś zrobiła?
<laughs> Ja nic nie zrobiłam. Mogę Wam opowiedzieć tak. Stół jest z prawdziwego drewna mango. E, kupiliśmy go w sklepie Karina Meble. Tam są wszystkie właśnie drewniane, takie kolonialne meble, bardzo ładne, w przystępnych cenach.
Pamiętajcie, że wszystkie ceny i załączniki do stron będziecie mieli w opisie, także jak ktoś będzie zainteresowany, to od razu sobie tam na dole spójrzcie, żeby się szefowa potem nie musiała w komentarzach wam odpowiadać na to. Więc kontynuuj, kochanie, ale stół egzotiko.
Tak, stół drewno mango. Krzesełka. Zobaczcie, jakie piękne i wygodne.
Powiem wam tak dodatkowo, że to jest chyba jedyny mebel, który nie pochodzi z Ikei, <laughs> z tego naszego salonu, więc...
No oprócz stołu jeszcze.
A, no i stół. Także te krzesełka i, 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 i stół, ale krzesła bardzo fajne, bardzo wygodne. Proszę, Dziubek, usiądź. Zobaczcie, że one są tapicerowane. Ładnie nam tu pasują pod kolor sofy i tak dalej. E, I cena była zajebista, bo
sto sześćdziesiąt dziewięć złotych. Krzesła kupiliśmy na, przez stronę internetową, a tak jak stół. E, strona internetowa to luxo kropka p l, będziecie mieć link w opisie. E, można było tam znaleźć też jeszcze właśnie e, stoły takie, stoliki kawowe, jakieś e, komódki, e, R T V-ki, e, krzesła też barowe, jakieś fotele ładne. No ale już mieliśmy wszystko kupione oprócz krzeseł, więc tylko krzesła stamtąd wzięliśmy. E, przechodzimy dalej. Krzesła barowe, te trochę wyższe, bo są jeszcze troszeczkę niższe, chyba sześćdziesiąt cztery centymetry, nasze chyba są siedemdziesiąt osiem. E, oczywiście z Ikei. Do tego poduchy.
poduchy na święta mamy w kolorze czerwonym, także już niedługo, wiecie, będzie tutaj podmianka i będzie ho, ho, ho i pierniczkowo.
Dokładnie, to są nasze krzesełka.
Troszkę o lampach proszę powiedzieć, jeśli ktoś by był zainteresowany.
L- Lampy oczywiście z Ikei, z serii Hektar.
Hektar.
Hektar. Hektar.
Będziecie mieli tutaj podane, bo tych nazw po, po prasłowiańsku trudno wypowiedzieć.
Jest, są trudne nazwy. Tak, dokładnie. E, lampy też są z Ikei. Do...
O, patrzcie, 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 sarenka. Pokaż, albo to jest osiołek. Co to jest?
O kurde!
Sarenka. Widzicie, jakiego bonusa mamy tutaj? Zbliżymy.
O ja, ale blisko.
Także zobaczcie, jakie my tu mamy zoo. Nie dość, że majstry jak małpy wyglądają, to jeszcze sarny.
Patrzy się na mnie! <laughs>
No świetnie, niech sobie pochrupie, a my przechodzimy do zwiedzania.
A przechodzimy dalej. Zobaczcie, jaki piękny wazon wyhaczyliśmy. Był ostatni, wzięliśmy z ekspozycji, odkleiliśmy naklejkę, żeby go tylko wziąć.
Ostatni, ostatni, ale to jest nowość.
Ale to jest nowość, więc podejrzewam, że będzie jakaś dostawa. Są jeszcze y, inne. Na pewno sobie jeszcze kupię inny rodzaj. Bardzo mi się podobają. Tutaj majster naniósł pięknego kwiecia.
Ja, wiecheczów narwał tutaj na polu.
A, jeszcze mam takie piękne podkładki. Pachną jak tytoń. Bardzo ładne. Z hiacyntu wodnego. Następnie kanapa Eversberg, już wypróbowana, gdyż majster ma taką samą, tylko wygniecioną.
Identiko.
I brudną trochę przez Teodorka.
Ja tutaj się bardzo upierałem w tym salonie, żeby był taki tutaj e, z szezlongiem opcja do leżenia.
Ale się nie zmieści.
Nawet żeśmy kupili sobie taki podnóżek dodatkowy dedykowany pod, pod ten model pasujący, ale później rzeczywistość nas z, jednak zweryfikowała i się okazało, że nasz salon jest tylko taki duży w naszej wyobraźni, natomiast on tam by się nie zmieścił. Tutaj mamy jeszcze, zobaczcie, piękny żółty fotel, naprawdę uszak wygodny, mega, do którego mamy jeszcze podnóżek, którego nie zwieźliśmy, także no nie było opcji, żeby tutaj to wstawić, więc musiało zostać tak, jak zostało.
Uszak. Stolik kawowy również ikea. Hafsta chyba się nazywa, ale to też będziecie mieć w załącznikach.
No i proszę zobaczyć, tutaj możemy trochę też e, pokazać, jakie mamy piękne plakaty. To są plakaty, które tutaj akurat e, mają w sobie zawarte słowo twórstwo. E, tutaj łączymy słowo Teofilów i lowe, wyszło Teofilowe.
Odnajdź tu miłość, właśnie tu, właśnie na Teofilowie. Ma- magister, inwestor Łukasz znalazł swoją miłość, czyli mnie.
No magister to pewnie przesadza.
Oj tam, oj tam, dobra. E, to jest akurat autorstwa takiego fajnego chłopaka z Łodzi. E, nazywa się Goda Works. Bardzo fajne plakaty tworzy. Nie wiem, czy tylko z Łodzią związane, ale jak ktoś jest z Łodzi, to polecam. Ma na każde osiedle taki fajny wzór. Plac Wolności też fajnie zrobił, krańcówki ma fajnie porobione. Naprawdę fajne obrazy.
My, my mamy jeszcze jeden plakat, który gdzieś będzie tam w innej części domu zamontowany. Idąc dalej, mamy piękną lampę, która nam tutaj będzie rozświetlać podczas czytania wieczornej gazety, <laughs> bądź też przeglądania komentarzy na YouTubie.
Również z Ikei.
Powiesiliśmy sobie zasłony. No niestety możecie z...
Trochę
Troszkę pogniecione, to jeszcze będzie wszystko skracane i doprawiane, wiecie, pod wymiar. Natomiast y, musimy tutaj jeszcze zamontować jeden uchwyt, bo jednak one trochę się w banan wyginają, ale wiecie, to wszystko będzie do poprawienia.
Karnisz również z Ikei i kosztuje grosze.
No niedużo, myśleliśmy, że to więcej będzie ko- kosztować. Zasłony ja wyhaczyłem na promocji, także y, chyba stówkę taniej za nie zapłaciłem, więc jestem zadowolony. Zobaczcie, tutaj nasza, aha, nasza lampa, to już każdy widzi, taką samą mamy też w salonie, w sypialni, przepraszam.
Jeszcze lampa z Ikei. W sypialni.
Także klimatyczne oświetlenie robi. Nasza R T V-ka, no na razie tutaj laptop stoi z boku, no i na niej telewizor, który żeśmy majstrowi po prostu, wiecie, zakosili z pokoju, bo na nasz telewizor, który tu chcemy docelowo, no jeszcze nas nie stać. <laughs> Więc na razie musi być coś takiego, ale najważniejsze, że internet odbiera, można sobie tutaj włączyć YouTube'a i śledzić, jak tutaj nasz kanał się rozwija na przykład, albo obejrzeć sobie
I je- jeszcze tutaj mamy taki piękny koszyk, też wyhaczony z promocji. Tu będą jakieś kocyki na tą naszą kanapę. Na razie taki jest na nie pomysł. Zobaczymy, co jeszcze nam przyjdzie do głowy. No i mamy jeszcze coś już świątecznego. Na drzwiach od spiżarni. Proszę zobaczyć, jakie piękne dzieło. To nie jest kupione w Ikei, ani w innym sklepie. To jest własnoręczne dzieło majstra. Od kółeczka, to czy od tego zielonego wieńca, <laughs> po te wszystkie ozdóbki.
Jań wieńca.
Musiał je kupić, musiał je przykleić. To wszystko jest dzieło majstra. Będziemy mieć jeszcze taki jeden w przyszłości na drzwiach wejściowych, ale na razie nie mamy frontu, więc myślę, że długo by nie, nie powisiał.
A, zaraz, zaraz by ktoś ukradł na pewno. By poczuł magię świąt.
Także tutaj chyba w tym pomieszczeniu nic więcej nie będzie, nie? No, jakieś tam żaluzje, tak? Ale tak to, to chyba już tak.
Ja tu będę. Także zobaczcie, jak to wyglądało. Od samego początku w zasadzie e, ten salon był w naszej wizji. Wyglądał tak, jak wygląda w tej chwili. Cały czas mieliśmy jedną wizję i dążyliśmy do tego, żeby to zrealizować. E, tutaj za wami możecie zobaczyć, że jeszcze jest ta ciemna ściana. W przyszłym tygodniu będziemy tutaj e, działać na tej ścianie, więc jak e, jeszcze skończymy pracę nad nią, to salon będzie wyglądał już na sto procent tak, jak być powinien. No i słuchajcie, nam się tutaj spędza czas rewelacyjnie.
Tak, bardzo przytulnie się zrobiło.
Jeśli ktoś jest na podobnym etapie albo w ogóle będzie budował swój dom, no to realizujcie swoje pomysły, swoje wizje, nie słuchajcie innych, bo ten dom, który będziecie robić i w którym będziecie mieszkać, to będzie wasz dom i to wy będziecie musieli się w nim dobrze czuć, a nie będziecie robić tak, jak komuś będzie się wydawało, że być powinno. Także nie słuchajcie za bardzo innych. Wiadomo, że jakaś, jakieś podpowiedzi i tak dalej się przydają, ale róbcie po prostu tak, jak wam się podoba, bo to wy będziecie w tym mieszkać i się dobrze czuć.
Ale takie techniczne bardziej, nie?
Także to wszystko na dzisiaj, taki krótki po prostu tour po naszym salonie, bo jest on skończony i czeka tylko, żeby tutaj zamieszkały oto te dwie osoby plus Teodor. Dziękujemy wam serdecznie, życzymy wam wszystkiego dobrego i do następnych odcinków. Na razie!